Dobra, chyba się nagrywa. Nie, większego kubka nie miałem. Także siemano, ja jestem ERROR, już witajcie kurwa w kolejnym odcinku na moim kanale. Można powiedzieć, że już ostatnim filmiku na moim kanale. Oczywiście w tym roku kurwa, bo kończy się dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a zaczyna się dwa tysiące dwudziesty drugi. Jej, kurwa, cieszę się.
Brawo!
Yy, a tak całkiem szczerze to w sumie bardzo szybko zleciał ten rok, no bo w tym roku zacząłem nagrywać od marca, dokładnie od piątego marca, czyli od moich siedemnastych urodzin. No i kurwa, za niedługo będzie już rok, od kiedy nagrywam tak regularnie, częściej. Dokładnie za trzy miesiące w marcu, piątego, no. I wtedy kurwa mam plan, żeby zrobić zajebisty content i comeback zajebisty też. Bo teraz to będę coś tam nagrywał, ale do marca to nie wiem, może w końcu skończymy Far Cry'a, kurwa. Przydałoby się. Może też z-, pokupuję jakieś różne rzeczy, zrobię recenzję, bo już w sumie czekają tutaj na mnie chyba dwie rzeczy. Tak, dwie i może coś jeszcze sobie załatwię, żeby to zrecenzować i wam pokazać jakieś, nie wiem, śmieszne filmiki może nagram. Zobaczy się, e, a po moich osiemnastych urodzinach będzie kurwa zupełnie inny content. Można powiedzieć, że bardziej vlogowy. Ale dobra, ja dzisiaj nie o tym. No i co? I chciałem wam życzyć kurwa szczęśliwego nowego roku, tylko tyle. E, W każdym bądź razie to nie spodziewałem się, a, że moja przerwa, dokładnie chyba trzy tygodnie, trój, trzy, trzy, trzy tygodnie przerwy zrobiło więcej subów niż kurwa moje filmy na kanale. To jest śmieszne kurwa, ale prawdziwe. Zrobiło jakieś, nie wiem kurwa, z trzynaście wyś-, y, Boże, trzy-, trzynaście subskrypcji chyba mi wbiło, czy coś takiego. Mam teraz trzysta siedemnaście. No, ale odkąd zrobiłem przerwę, to suby zaczęły kurwa wpadać. To zdziwiło mnie. To znaczy, że chyba ludzie chcą comebacku, ale jednak tak patrząc po wyświetleniach, no w sumie też się nie przykładam do tych filmów jakoś bardzo. Ostatnio się nie dokładałem do tych filmów, więc też nie ma się co dziwić na wyświetlenia. Ale zmotywowało mnie to, bo poczułem, że kurwa, jednak ludzie coś tam subskrybują, coś tam dają dalej komentarze, mimo że mam przerwę. Starałem się odpowiedzieć na wszystkie <clears throat> komentarze, nie zawsze się to dało, ale w każdym bądź razie dało mi to taką motywację, żeby jednak kurwa coś tutaj nagrywać. No i co do nagrywania, będę od nowego roku, jak po Sylwestrze już dojdzie do mnie ten fakt, że jest dwa tysiące dwudziesty drugi, no wiecie o co chodzi, Piccolo i te sprawy. Jak już to do mnie dojdzie ten fakt, że już jest dwa tysiące dwudziesty drugi, no to myślę, że kurwa będę wrzucał częściej filmy, czyli nie wiem, może w styczniu, od stycznia jakoś zacznę, spróbuję przynajmniej.
E, no i w każdym bądź razie to co mógłbym wie- powiedzieć więcej? No, życzę wam kurwa udanego Sylwestra, przede wszystkim bezpiecznego, pijanego, ale bezpiecznego, żeby wam petarda nie wybuchła w rękach i no, no wiecie, to jest nieprzyjemne. Macie tutaj petardę, o, przypuśćmy, że to jest petarda i ona robi puf! No i nagle kurwa nie macie ręki, nie? No, żeby takiej przykrej sytuacji nie było, to po prostu życzę wam szczęśliwego i bezpiecznego i pijanego i jakiegokolwiek chcecie Sylwestra. E, I czy coś chciałem jeszcze dopowiedzieć? Nie wiem. Ja sobie życzę w przyszłym roku, żeby kurwa znaleźć więcej kurwa weny, więcej czasu przede wszystkim. E, raczej będę miał przez te trzy miesiące jeszcze trochę czasu. Nie wiem jak po osiemnastce, czy znajdę kurwa więcej czasu, czy też nie. No i po prostu chcę jak najlepiej ten czas teraz wykorzystać dla was yy, i jak i dla kanału, żeby się rozwijał jednak w dobrym kierunku, a nie w tym złym. No i w każdym bądź razie to chyba byłoby już na tyle z tego filmu. Był on taki trochę informacyjny, trochę taki pogadankowy, dosyć krótki, ale podsumowując to od nowego roku wracam na kanał, jeszcze nie wiem czy w styczniu, znaczy w styczniu na pewno, ale nie wiem czy w drugiej połowie stycznia, czy może jeszcze w pierwszej połowie stycznia, czyli jakoś na początku y, stycznia po prostu, czy wrócę, czy coś takiego. Sorry, jestem jeszcze trochę zamotany, bo mam dużo spraw jeszcze na głowie, ale już powoli się to rozwiązuje. Tak. I to nie jest żadna wymówka jakby co. To nie, naprawdę. Z ręką na siusiaku, <laughs> z ręką na sercu, kurwa, mówię, że to nie jest... Yy... Gdzie jest serce? Po lewej, no. Z ręką na sercu, kurwa, mówię, że to nie jest żadna wymówka. Nie jest to żadna wymówka. No. Yy, czy coś jeszcze chciałem powiedzieć? No nie wiem, kurwa, zagubiony jestem, muszę się odnaleźć jeszcze. W każdym bądź razie, jakbym czegoś nie dopowiedział, to albo to dogram, albo na Instagramie to doprecyzuję na jakiejś relacji czy coś takiego, więc możecie wbijać na Instagrama, macie linki w opisie. No i co? No i kurwa, to już byłoby chyba na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Komentujcie, subskrybujcie i oczywiście jakieś lajki dla zasięgu, czy coś w tym stylu. No i co? No kurwa, Instagrama macie tam na dole. Ja się z wami żegnam. Siema.